Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek. Już 30 lat firmy Wesołek na rynku budowlanym. Świętuj razem z nami. Setki produktów w super cenach. Materiały budowlane Wesołek. Wysoka jakość w rozsądnej cenie.
Mamy czwartek, 28 lipca. Paulina Sadowska-Owczarek. Serdecznie Państwa witam i zapraszam na magazyn miejski. Narkotykowy biznes rozbity.
Na miejscu został zatrzymany 32-letni mieszkaniec Kalisza, który pielęgnował tą plantację.
W najbliższy weekend wybory Miss Plaży.
Zobaczymy je w bikini, jak na plaży przystało, a na końcu, tak jak wspomniałem, w strojach sukien ślubnych.
Pierwszy wiatr w żagle młodych windsurferów.
Bardzo mi się podoba, tylko kiedy nie ma wiatru, to trzeba się nieźle napracować, trzepocząc tym żaglem.
Razem z kolegą prowadził plantację marihuany na wiejskich polanach. Proceder wykryli kaliscy policjanci. Z krzewów konopi uprawianych przez trzydziestolatków mogło powstać blisko 5000 porcji narkotyku. Szacunkowa czarnorynkowa wartość wszystkich zabezpieczonych narkotyków to kwota blisko 150 tysięcy złotych.
Policjanci operacyjni Zespołu do Walki z Przestępczością Narkotykową zdobyli informację, że na terenie gminy Koźminek może znajdować się plantacja marihuany. Swoją wiedzę operacyjną potwierdzili w miniony poniedziałek. Na trzech polanach w rejonie kompleksu leśnego i pól uprawnych ujawnili nielegalną uprawę.
Rosło tam ponad 100 roślin. Na miejscu został zatrzymany 32-letni mieszkaniec Kalisza, który pielęgnował tą plantację. Natomiast do sprawy zatrzymano jeszcze 34-letniego mieszkańca gminy Koźminek.
Obaj mężczyźni trafili do policyjnego aresztu.
Dodatkowo w mieszkaniu 34-latka zabezpieczono susz, który okazał się być marihuaną. Natomiast w mieszkaniu 32-letniego mieszkańca Kalisza zabezpieczono tytoń i papierosy bez polskich znaków akcyzy skarbowej.
Prokurator postawił już podejrzanym zarzuty. Mężczyźni odpowiedzą m.in. za nielegalną uprawę konopi.
O włos od tragedii w Skarszewie. Na drodze wojewódzkiej nr 470 zderzyły się trzy pojazdy. W dwóch z nich podróżowały dzieci. Na szczęście nie ucierpiały podczas zderzenia. Do szpitala trafił jedynie sprawca zdarzenia, 48-letni kierowca Peugeota 206.
Do groźnie wyglądającego zdarzenia doszło przed godziną 12. Kierujący Peugeotem 206 jadący od strony Kalisza 48-latek z niewyjaśnionych przyczyn zjechał na przeciwległy pas ruchu i uderzył w jadącego z przeciwka Peugeota. Widząc, co się dzieje, kobieta kierująca Fordem jadąca w stronę Kalisza, chcąc uniknąć zderzenia, zjeżdża na prawą stronę jezdni i wjeżdża do rowu. Sprawca zdarzenia, kierujący Peugeotem, podróżował sam, natomiast dwie poszkodowane kierujące jechały z dziećmi. W Peugeocie z 34-letnią matką, mieszkanką powiatu tureckiego, znajdowała się trójka dzieci, półroczne bliźnięta i sześciolatka. Natomiast w Fordzie podróżowała 36-latka z 2,5-letnim dzieckiem. Na szczęście ani dzieci, ani ich matki nie ucierpiały podczas zderzenia. Do szpitala na badania trafił natomiast sprawca zdarzenia. Jedna z hipotez mówi, że kierujący Peugeotem zasłabł za kierownicą. Sprawca stracił uprawnienia do kierowania pojazdem. Sprawa trafi do sądu. Przez dłuższy czas droga wojewódzka nr 470 była całkowicie zablokowana.
Dziś papież Franciszek odwiedził Częstochowę. Na Błoniach Jasnogórskich przewodniczył mszy świętej z okazji 1050. rocznicy Chrztu Polski. Na miejscu nie mogło zabraknąć kaliszan, którzy z niecierpliwością oczekiwali papieża Franciszka od 2:30 w nocy. Opłacało się przyjechać tak wcześnie, bo mamy świetne miejsca. Atmosfera jest cudowna, mówi kaliszanka, która wybrała się do Częstochowy na spotkanie z papieżem i nadesłała do naszej redakcji zdjęcia i film z tego wydarzenia.
Na jasnogórskich błoniach były prawdziwe tłumy. Szacuje się, że na spotkanie z papieżem przybyło tam około 500 000 osób. W tym gronie byli również kaliszanie. Z Kalisza o północy wyjechała m.in. 50-osobowa grupa z katedry kaliskiej. Na miejscu pielgrzymi z Kalisza byli o 2:30. Potem 2,5 godziny czekali w kolejce, żeby dostać się na błonie. Ale jak mówią, opłacało się, bo zajęli świetne miejsca. Kaliszanka Paulina i jej rodzina czekali na Ojca Świętego przy samej barierce, dzięki czemu z bliska mogli zobaczyć przejeżdżającego papieża. Film, który udało się jej nagrać, przesłała do naszej redakcji. Oczekiwanie na Ojca Świętego na Błoniach trwało od 5 rano. Kaliszanie brali udział w nabożeństwach i oglądali film poświęcony jasnogórskiemu sanktuarium. Swoich reprezentantów mamy również na Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie. Kaliscy pielgrzymi od wczoraj biorą udział w katechezach i wieczornych mszach świętych, a dzisiaj w ceremonii powitania Ojca Świętego na krakowskich Błoniach. Swój udział w Światowych Dniach Młodzieży za pomocą internetowej rejestracji zapowiedziało 1500 wiernych z diecezji kaliskiej.
Znamy 20 dziewczyn finalistek, które będą ubiegać się o pierwszą nagrodę Miss Plaży Gołuchów 2016. Dziewczyny już w najbliższy weekend zawalczą o tytuł najpiękniejszej kobiety na plaży nad Zalewem Gołuchowskim.
Finał konkursu Miss Plaży Gołuchów 2016 odbędzie się w sobotę 30 lipca, oczywiście nad Zalewem Gołuchowskim.
Na początek zobaczymy dziewczyny w strojach sportowych, które zaprezentują z tak zwanej ze swojej szafy. A później zobaczymy je w bikini, jak na plaży przystało, a na końcu, tak jak wspomniałem, w strojach sukien ślubnych.
Jurorzy wybiorą spośród pań Miss Plaży Gołuchów 2016 i dwie wicemiss. Swoją faworytkę wybierze też publiczność. Przewodniczącą jury będzie Klaudia Strojwąs z Kalisza, Miss Wielkopolski 2015. Główną nagrodą jest korona pierwszej edycji Miss Plaży Gołuchów 2016. Dodatkowo uczestniczki, które zajmą najwyższe miejsca, otrzymają nagrody pieniężne, rzeczowe i vouchery. Organizatorzy starają się, by w przyszłym roku wybory najpiękniejszej nad Zalewem Gołuchowskim odbywały się w ramach konkursu Miss Polonia 2017. Więcej informacji o konkursie znajdziecie na portalu Fakty Kaliskie.
Na początku było trudno, a teraz to wydaje się łatwe, mówią dzieciaki, które dosłownie i przenośnie nabrały wiatru w żagle i wypłynęły na szerokie wody zbiornika w Gołuchowie. A wszystko w ramach programu edukacji żeglarskiej Energa Sailing, który w Kaliszu ruszył w lutym. Od maja 50 dzieci, które nigdy wcześniej nie miało do czynienia z windsurfingiem, próbowało swoich sił na desce na Prośnie i na zbiorniku w Szałem. 20 najlepszych młodych kursantów przebywa teraz na półkoloniach w Gołuchowie, gdzie bezpłatnie szlifuje swój warsztat, a jeden z młodych adeptów windsurfingu reprezentuje Kalisz w Mistrzostwach Polski.
Program edukacji żeglarskiej Energa Sailing odbywa się po raz czwarty, ale do Kalisza zawitał po raz pierwszy. W bezpłatnym, kilkumiesięcznym kursie z windsurfingu wzięło udział ponad 50 dzieci w wieku od 9 do 11 lat.
Szkolenie jest podzielone na bloki, na dwa bloki. Blok teoretyczny, który odbywał się od końca lutego do praktycznie początku maja. Dzieci na sali wykładowej uczyły się podstaw żeglowania w teorii, zasad bezpieczeństwa przy zachowaniu na wodzie. Natomiast od maja zeszliśmy na wodę. Pierwsze kroki dzieciaki stawiały na desce na rzece Prośnie, także w malowniczym miejscu tuż obok Parku Miejskiego. Natomiast następnie trenowaliśmy na szałę. W tej chwili rozpoczęliśmy szkolenie w Gołuchowie.
W żeglarskich półkoloniach w Gołuchowie w tym miesiącu bierze udział 10 osób. Od sierpnia na zbiorniku popływa kolejna dziesiątka tych dzieci, które podczas zajęć spisywały się najlepiej.
Każde dziecko jest trochę inne. Jedni mają większy respekt, drudzy wchodzą, idą na głęboką wodę od razu, ale ogólnie wszystko się dało przezwyciężyć. Także w miarę postępów w zajęciach coraz lepiej to wszystko wyglądało. No i tu mamy tą najzdolniejszą dziesiątkę czy dwudziestkę.
Młodzi żeglarze pływają już wszystkimi kierunkami i dają sobie wspaniale radę, ale sami przyznają, że nie od razu wszystko szło tak gładko.
Widziałem, że większość to cały czas padała, ja też oczywiście. No jak Trudno na początku jest, a teraz to się wydaje takie łatwe.
Bardzo mi się podoba, tylko kiedy nie ma wiatru, to trzeba się nieźle napracować, trzepocząc tym żaglem.
Na początku było bardzo, wydawało się, że to jest łatwe, a jak wypłynąłem pierwszy raz na jezioro, to już było trudne i ciągle żagiel upuszczałem do wody.
Jak bardzo mocno wieje wiatr, to można szybko pójść, ale żagiel jest trudny do utrzymania. Z kolei jak nie ma wiatru, to trochę trudno jest samemu zrobić ten wiatr. Albo pompowaniem, albo takim jakby wiosłowaniem żagla.
Celem szkolenia jest propagowanie żeglarstwa, w szczególności windsurfingu. Organizatorzy liczą, że wśród młodych windsurferów znajdą nowy narybek, który trafi do kaliskiego Szturwału, żeby potem reprezentować miasto i kraj na regatach rangi międzynarodowej.
Już mamy zgłoszenia, że kilka osób planuje, a już niektóre osoby biorą udział w zajęciach w klubie Szturmwał, więc już są nad morzem, już jedna osoba bierze udział w Mistrzostwach Polski, także widać, że bardzo szybko to procentuje.
Patronat nad programem objął minister sportu, minister edukacji narodowej i rzecznik praw dziecka.
Była muzą, ale też osobą, która cierpliwie stała przy mężu i kiedy on oddawał się artystycznej pasji, ona zajmowała się przyziemnymi sprawami. Janina Kościelniak w ubiegłym roku po 70 latach małżeństwa pożegnała ukochanego męża. W tym roku do niego dołączyła, miała 95 lat. Pogrzeb odbędzie się jutro o godzinie 14 w Kościele Świętej Rodziny na Rogatce. Zostanie ona pochowana na cmentarzu miejskim na Rogatce.
O śmierci mamy naszą redakcję poinformował jej syn Cyprian. Janina Kościelniak zmarła niespełna rok po swoim mężu. Z Władysławem Kościelniakiem spędziła 70 lat. Kamienne gody świętowali w kwietniu 2015 roku. Była jego muzą, ale też pierwszym krytykiem i konsultantem, przyjaciółką i wierną towarzyszką, która dbała o to, by mąż artysta w spokoju mógł tworzyć. Kiedy on wędrował ze szkicownikiem po swoim ukochanym Kaliszu, ona dbała o codzienne sprawy i gości, którzy zaglądali do pracowni męża przy ulicy Górnośląskiej. Zawsze miała dla nich swoje słynne pączki, które pojawiały się na stole w czasie spotkań związanych ze sztuką i kolejnymi planami wydawniczymi Władysława Kościelniaka. Obowiązkowo także w trakcie obchodów kolejnych urodzin mistrza, które w kilku ostatnich latach obchodzono z pietyzmem godnym mistrza. Ten zmarł 18 listopada 2015 roku, kilka tygodni po 99. urodzinach.
Odbywał stosunki seksualne i dotykał w miejscach intymnych 15-letnią dziewczynkę. Ofiara mieszkańca powiatu ostrowskiego jest niepełnosprawna. Mężczyzna został aresztowany na 3 miesiące. O tej sprawie przeczytacie na portalu faktykaliskie.pl. Już teraz Państwa zachęcam do odwiedzania portalu i dziękuję Państwu za uwagę. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia.
Sponsorem prognozy pogody jest fabryka firanek i koronek Haft z Kalisza.
Dziś wieczorem niebo będzie całkowicie zachmurzone. Na termometrach 21 stopni ciepła, na barometrach 998 hektopaskali. W nocy również pochmurno, temperatura spadnie do 19 stopni Celsjusza. Ciśnienie bez zmian. Jutro od rana zachmurzenie całkowite, możliwe przelotne opady deszczu. Termometry wskazywać będą 19 stopni ciepła, barometry 998 hektopaskali.